Światowe Dni Turystyki w województwie podlaskim, w Supraślu, w Białymstoku. To była okazja do porozmawiania o najważniejszych wyzwaniach dla turystyki w tych trudnych czasach popandemicznych, ale także obarczonych ryzykiem działań wojennych za naszą wschodnią granicą.
Ja myślę, że te doświadczenia zdobyte właśnie w tym trudnym czasie, gdzie większość obiektów była przez długi czas zamknięta, gdzie mamy problemy z turystami z całego świata, tak naprawdę z przyjazdami turystów zagranicznych. To jest ten moment, w którym musimy przedefiniować i sposób, w jaki budujemy narrację, budujemy promocję.
Oczywiście mamy się z czego szczycić, Podlaskie turystyką stoi, mamy wiele walorów i myślę, że właśnie ta dzisiejsza gala to była jakby efektem i jakby znakiem docenienia walorów turystycznych Podlasia.
Dwudziestolecie Regionalnej Organizacji Turystycznej Podlaskiej to oczywiście jest taki moment, w którym warto sobie przypomnieć, co te 20 lat temu tutaj było.
Zawsze na sercu nam leżała promocja walorów turystycznych naszego regionu w kraju i za granicą. Także naprawdę chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, którzy pracowali w Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej przez te 20 lat. To dorobek nas wszystkich wpłynął na to, że tu jesteśmy.
Województwo podlaskie zrobiło bardzo wiele dlatego, aby Polacy mieli piękny region podlaski do swojej dyspozycji jako miejsce wypoczynku, jako miejsce regeneracji sił psychicznych i fizycznych.
I jest warto. Zapraszam serdecznie do województwa podlaskiego, w szczególności tam, gdzie są cenne, piękne tereny, to jest to województwo podlaskie.